Witamy przy następnym materiale w Car Hi-Fi Lublin. Mamy w tym razem Toyota Land Cruiser dwieście pięćdziesiąt. Jest to naszego e, klienta, e, pana Grzegorza. E, pan Grzegorz zdecydował się na upgrade ze względu na to, że brakuje mu tam basu. No i generalnie jeśli chodzi o drzwi, są takie rezonujące, jak powiedział, jakby tutaj miał rację, jak najbardziej Toyota ma takie rezonujące drzwi. Po prostu jest wykonanie to wszystko z plastiku, blachy, cieniutkie blachy, jakby nie czuć się e, luksusu, <laughs> wręcz przeciwnie, czuć Toyotę. Ale, ale po prostu jak najbardziej upgrade e, jesteśmy w stanie tutaj zrobić. E, co tu się znajduje? Tu jest system aktywny e, Pioniera, Pioniera, <laughs> bo na każdym głośniku jest Pionier, e, wzmacniacz prawdopodobnie też jest Pioniera. Ja w tej chwili go zacząłem już rozbierać, przyznam się szczerze, już ten samochód zaczął u nas e, e, się, że tak powiem, e, upgrade'ować, ale, ale jakby e, co tu robimy, e, co tu robimy, co zamontujemy, to już e, powiem wam przy stole. Pokażę wam sprzęt, który był i, i który tu będzie zamontowany oraz e, pokażemy tutaj, to będzie krótki materiał, ale tam jakieś etapy pracy jak najbardziej pokażemy wam, e, co musimy rozebrać i w jaki sposób, żeby po prostu, żeby dostać się na przykład do wzmacniacza, bo wczoraj to robiłem i dzięki Kuba za, za podpowiedzi, e, bo generalnie <laughs> nie było takie proste. E, nasz przyjaciel Kubuś z Warszawy, J J Design, jak najbardziej e, miał już na upgrade'zie taki samochód, więc jak najbardziej nam pomógł. Ale e, pokażmy wam jakby to, co e, już rozebraliśmy, więc pokażę wam od razu, e, jak jest wykonany ten cały system, z czego się składa w samochodzie, a później jakby sprzętowo ogarniemy temat przy stole. Generalnie nie przestraszcie się, ale tak to zawsze wygląda. Auto jest porozbierane w środku. Najgorzej jest tak, jak czasami właściciel się cofnie <laughs> chwilę po oddaniu auta. O, e, panowie, zostawiłem klucze w środku, a okazuje się, że już auto jest rozebrane. Mówię, Boże, po co ja to zaglądałem? Także jest taka sytuacja, że po prostu auto trzeba rozebrać, żeby cokolwiek zrobić. E, ale po kolei. E, na podszybiu mamy koaksy. E, przy stole wam pokażę jakie. E, koaksy dziewięciocentymetrowe. W ogóle to jest system składający się z dziesięciu głośników, osiem kanałów. osiem kanałów i dziesięć głośników. Dlaczego dziesięć głośników? Dlatego, że po prostu e, Pionier liczy koaksa jako dwa głośniki, tak? Czyli mamy średniak i, i, i wysoki ton, e, więc po prostu tu jest e, osiem kanałów i dziesięć głośników.
Na podszybiu mamy centralny, mamy mida. Na podszybiu mamy właśnie w skrajnych rogach, czyli tutaj mamy przy słupku, a mamy tweetery i, i średniaki. Mamy elipsę, mamy elipsę, to jest dwudziestka. Ja już z drukarki wyjąłem dystans, jest to na kosz Compose zrobiony dystans, idealnie będzie nam tutaj pasował. I tunel środkowy, zobaczcie, on najwięcej dostał, że tak powiem, od nas, <laughs> bo trzeba było dużo rozebrać, to poszukiwanie wzmacniacza i lokalizacja na wzmacniacz, jak najbardziej ten tunel trzeba było rozebrać. Tu mamy dedykowaną wiązkę. Mamy dedykowaną, dedykowaną wiązkę, w którą będziemy mogli się wpiąć wzmacniacz, wyjść sygnałami, więc tutaj nic nie, nie tniemy, nie rezamy, zostaje to jak najbardziej fabryczne. Więc, więc tak, mamy wzmacniacz, mamy przód, przejdźmy do tyłu. Z tyłu też mamy, mamy koaksa i też mamy już dystans wydrukowany. To są te same dystanse co i do, do Corolli, RAV cztery, więc, więc tutaj my mamy na stanie te dystanse. Ostatnio nam już nawet ktoś tam się pytał o głośniki do, do, pod własny montaż, jak najbardziej zapraszamy. Tu gdzieś Wam podlinkuję, mamy RAV cztery, który po prostu robiliśmy taki upgrade, więc możecie też w własnym zakresie. To jest na, na trzech śrubach montowany jest szesnastka koaks. Oczywiście już mogę tutaj wspomnieć, że mamy wytłumienie na komforcie, czyli jest mata butylowa alfa plus, plus Silton w środku, czyli mamy poszycie zewnętrzne alfą i Siltonem, wewnętrzne poszycie mamy właśnie samą alfą, a później Wam pokażemy jeszcze z Danielem boczek. Przejdźmy do bagażnika. To jest największa zmora dla mnie, <laughs> dlatego że ten subwoofer znajduje się w klapie. Ehm, większość konstrukcji, które mamy u siebie, po prostu subwoofery są albo gdzieś w podłodze, zabudowane w fabrycznych obudowach, jakby zabudowane są w, w lewych boczkach czasami, zdarza się jak najbardziej, więc, więc po prostu widziałem subwoofery w różnych miejscach, ale jeszcze w klapie nie widziałem i nie miałem takiej konstrukcji. Okej, Toyota wymyśliła, jakoś to powinno działać. Działałoby to, jakby był e, subbas. Nie ma subbasu. Nie ma w tym samochodzie w ogóle subbasu. Nie czuć tego subwoofera. Nie wiem, jakbyśmy opie- odpięli chyba może głośniki z przodu, może by się okazało, bo te głośniki z przodu, e, trzeba to za, e, podkreślić, że one swoją lekką konstrukcją, przy stole wam pokażę, jakby same głośniki swoją lekką konstrukcją powodują to, że one dużo mocy nie potrzebują i one jakoś tam grają, ale tego subwoofera nie słychać. E, I Tutaj, żebyśmy upgrade'owali subwoofer, to trzeba byłoby wytłumić klapę całą, bo to komora jest po prostu, trzeba byłoby to wytłumić, dać po prostu nasz, nasz głośnik. Nie ma problemu, żebyśmy podciągnęli końcówki takie mocniejsze pod ten subwoofer, bo to dwuomowy musiały być. E, najlepiej by było dwuomowy. Zrezygnowaliśmy z tego, z tego względu, że boimy się o e, po prostu siłowniki. Jest tu elektryczna klapa. E, samo wytłumienie, powiedzmy, no, z sześć kilogramów, może, może z pięć, e, ale na pewno mniej więcej tyle. E, dorzucimy głośnik, którym subniskotonowe głośniki są e, ciężkie. Niestety, po prostu magnes, układ magnetyczny, wszystko waży. I boję się, że po prostu panu tu Grzegorzowi zrobimy bas, ale po prostu zepsujemy e, przyszłościowo, może nie od razu, <laughs> ale możemy te e, siłowniki. Więc e, skupimy się na konkretnym, e, na, on oczywiście uzupełni nam najniższe pasmo, uzupełni nam, wystroimy to z naszego wzmacniacza, więc jakby o to się nie boję, e, ale skupimy się mocno na przodzie, żeby po prostu z przodu były mm, konkretne jakieś głośniczki, które po prostu dadzą świetnego kicka i ten fan ze słuchania muzyki mm, e, będzie. Więc w tym momencie zaproszę Was e, do stołu, ja przygotuję jakby system, który będziemy tutaj montować e, i pokażemy Wam e, po kolei, jak te komponenty wskakują do tego e, Land Cruisera. Dobra, i mamy przy stole kilka ciekawych rzeczy, które chcę Wam pokazać, co tu robimy w, w Land Cruiserze, w Toyotce. Zacznę od jakichś takich rzeczy przyziemnych bardzo. Koaksy na podszybie. Koaks na, na podszybie często robiliśmy też w niektórych projektach, że po prostu w tweeter był w osi średniaka. Tak jest fabrycznie również, tak jest fabrycznie, jest, jest szesnaście milimetrów, bardzo, bardzo malutki ten tweeterek jest, dziewięć centymetrów jest mid i w osi, czyli taki koaks z małym tweeterem. W tym momencie zastępujemy to i trójką. Centralny głośnik jak najbardziej dziewięć centymetrów, również zastępujemy serią Compose i to idzie na oryginalne mocowania. Patrzyłem, mieści się, skręca się jak najbardziej. Przyziemną rzeczą będzie również koaks z tyłu, czyli mamy, mamy głośnik, który nie ma wysokich tonów, z tyłu były tylko takie midy, więc jak najbardziej będzie w tej chwili koaks, troszeczkę jaśniej dźwięku. A teraz, teraz zaczniemy od szaleństwa, także same smaczki na koniec. Szaleństwem będzie i piątka w drzwiach.
Tam część jakby wiem, że ktoś tam robił w Polsce w niektórych projektach, tam gdzie nie było subwoofera, robili właśnie piątkę. Nasz subwoofer, jak wam pokazywałem, jest po prostu e, lekutki, <laughs> delikatny, małej mocy. Oczywiście tu pomierzyłem fonikiem pasmo, po prostu on łapie te najniższe częstotliwości, więc po prostu e, tak, żeby był fan z tego całego systemu, żeby e, tu wypikamy, e, zrobić prawdziwy roz w samochodzie, to wsadzimy właśnie tej piątki. A czym to zasilimy? E, zasilimy to nowym wzmacniaczem, na który, na jego, na który temat jakby więcej powiem w oddzielnym materiale, bo ten wzmacniacz zasługuje na oddzielny materiał, jak najbardziej. E, nowy, nowy V osiem Ultimate jest to wzmacniacz, który jakby otwiera nowy rozdział wzmacniaczy tak zwanej tej Integry, czyli mamy procesor dźwięku, mamy wielokanałowy D S P, czyli wzmacniacz jest ośmiokanałowy. Cztery kanały mają w dwóch ohmach po dwieście dwadzieścia R M S-ów, w czterech ohmach jest dwieście dwadzieścia, sto dziesięć, czyli mamy, mamy cztery mocne kanały, na co możemy je wykorzystać? Właśnie na takiej piątki. Czyli na taką piątkę możemy dać dwieście dwadzieścia R M S-u, możemy dać na tył dwieście dwadzieścia R M S-u na kanał i możemy dać e, resztę głośników zasilić po prostu sto dziesięć R M S-u jakby z sto dziesięć R M S-u z każdego kanału. Czyli mamy osiem kanałów, co już jest fajną, fajną opcją, ale dodatkowo mamy czternaście kanałów D S P, czyli ten wzmacniacz możemy połączyć jeszcze z monoblokiem, z jakąś jeszcze czterokanałówką na przykład, więc czy sześciokanałówką i monoblokiem, no po prostu już dowolność. Oj, czterokanałówką i monoblokiem lub też na przykład sześciokanałówką. Mamy już nowe karty, które stare też jakby też tam wchodzą, ale po prostu mamy już nowe karty. Mamy przede wszystkim wejścia high-low, po prostu szesnaście wejść high-low i te szesnaście wejść są wysokonapięciowe, czyli mamy tam do czwartego kanału chyba jest do ośmiu woltów, od ósmego do, od ósmego do chyba tam szesnastego kanału, jeśli dobrze tam patrzyłem, to jest trzydzieści dwa wolty, tak? Czyli, czyli systemy aktywne jak najbardziej, czyli jak, jak mamy tutaj Pioniera, czy mamy Bose, czy mamy Harmana, takim wzmacniaczem jak najbardziej możemy upgrade'ować. Tu jest po prostu Pionier, który nie jest brandowany, jest on brandowany tylko i wyłącznie gdzieś tam na głośnikach. Więc mamy i piątkę, co na uwagę zasługuje, na przykład zaprojektowaliśmy oczywiście dystans pod i piątkę. Jest to na kosz Compose, skręcany solidnie na osiem śrub.
Zobaczcie, jak to wygląda. To oczywiście jeszcze będzie specjalna ta gąbka nasza, która po prostu będzie niwelowała jakby, żeby dźwięk docierał jakby jak najbardziej w maskownicę, a nie gdzieś tam w boki się rozpraszał. Bardzo fajna, płaska konstrukcja. Również na, mamy drukowane kosze, to na przebitkach Wam pokażemy, na a, a, adaptery montażowe na, po prostu na, na tył, tak? Więc my działamy, składamy, powytłumialiśmy ten samochód, teraz będziemy montować, robić zasilanie. Wiązkę dedykowaną również mamy, więc też może gdzieś tam uda się na przebitkach pokazać. Wiązka, wiązka dedykowana, która po prostu idzie ze wzmacniacza Pioniera, bezpośrednio z sygnałami wchodzi nam do, do tego naszego V osiem Ultimate. Więc my działamy. Mamy już zamontowane woofery w, w Land Cruiserze. Zobaczcie, jest to i piątka. Siadło to niesamowicie dobrze. Okleimy jeszcze matami również ten dystans, damy jeszcze tutaj piankę, więc jak najbardziej ta i piątka fajnie czuję, że po prostu będzie naprawdę niesamowity fan z tego systemu. Zobaczcie wiązkę, tu jest wzmacniacz tam pod spodem. Jest pod spodem za, zaimplementowana cała wiązka do wzmacniacza oryginalnego. I wczoraj już mierzyłem wszystkie sygnały, okazało się, że po prostu wszystkie kanały wejściowe, wyjściowe, mamy po prostu zestaw plug and play. Więc tutaj myślę, że nasz, nasz Helix tutaj V osiem Ultimate, on siądzie naprawdę. Tutaj w tunelu już sobie wybrałem miejsce na niego, więc, więc będziemy tutaj wmontować go. Schowamy go w tunelu, on po prostu jest bardzo dobre miejsce tam na ten, ten, na ten wzmacniacz. Więc mamy i piątki, mamy już wzmacniacz, za, mamy wiązkę, tak, ale wzmacniacz zaraz jak chwilę będzie. Przejdźmy do tyłu. I tu mamy już koaksa Helixa C trzy Compose, również na nadrukowanym dystansie, jak widać jest to, fajnie się te głośniki Compose komponują z tymi właśnie zaprojektowanymi dystansami, ze względu na to, że ten kosz jest taki charakterystyczny. Można go na wiele śrub skręcić, jest naprawdę mega stabilnie. Zawsze piankę kauczukową dajemy pod spód, żeby po prostu on nie, nie przylegał mocno do, nie przylegał bezpośrednio do blachy, tylko po prostu żeby była taka jakby izolacja. Oczywiście wytłumienie komfort, więc tutaj będzie i
Mega skutecznie i, i ten, e, jeśli chodzi o głośniki, ale będzie również troszeczkę wyciszenia. Będzie izolacja, bo te drzwi bardzo były po prostu leciutkie, a teraz w tej chwili, zobaczcie, to się pięknie zamyka, gdzie po oryginale nie można powiedzieć, że bez, bez wytłumienia one by się tak zamykały, więc naprawdę wytłumienie bardzo fajnie daje. E, fajne rezultaty, może w ten sposób. I teraz przejdźmy do boczków. No i mamy tapicerki. E, pierwszą warstwą będzie na tapicerkę jest oczywiście base. E, żeby ten dociążyć ten boczek, który jest naprawdę, ta tapicerka jest bardzo lekka. Przede wszystkim w oryginale jest bardzo lekka. E, dociążamy oczywiście base dwójką. Base dwójka powoduje nam to, że i zgubi nam ten taki rezonans, e, nie będzie nam tu nic rechotało. E, oczywiście e, tutaj jak będą te woofery i piątki, po prostu to, na to zwrócić szczególną uwagę, e, gdyż no po prostu pojawią się, e, jakbyśmy tego nie zrobili, pojawią się na sto procent jakieś rezonanse, więc mam nadzieję, że po tym wytłumieniu jak najbardziej e, nic się tutaj e, nam szkodliwego, jeśli chodzi o częstotliwości, jeśli chodzi o rezonanse, nic tam się nie pojawi. Tu mamy piankę już, to jest wiolon, wiolon dziesiątka, pamięcią, pianka z pamięcią, także mamy na, na base'a e, stosujemy pianeczkę. Pianka oczywiście przydusi nam całą instalację, e, całe kablowanie e, w miejscach takich bardzo właśnie, w tych takich najbardziej wypukłych, ale generalnie również ona jest taką, e, ona brzmieniowo, nie wiem, może to ktoś nazwie, że to jest voodoo, ale po prostu jeśli stosujemy te pianki, mam wrażenie również, że po prostu brzmieniowo jest to jakiś tam na plus. Fajnie się ten tak spokojny ten dźwięk się taki pojawia, taki po prostu naprawdę spójny, kojący wręcz taki, więc myślę, że ta pianka również będzie wpływała na nie tylko izolację tutaj, jeśli chodzi o base'a, ale pianka po prostu będzie wpływała brzmieniowo na, na to, że ten dźwięk nie będzie ani rezonował, będzie to dociskało, a ma właśnie to, co dla, tutaj tak dotykam, bo ona ma taki jedwab się pojawia, taki po prostu ona część nasączona jest. E, jakby ciężko mi, e, ciężko mi tutaj powiedzieć, co to jest, ale po prostu ona zawsze zostawia na palcach taki materiał, e, taki śliskie, e, tak jakbyśmy, ja to nazywam, jakbyśmy kobiecie wtarli taki jedwab we włosy, to po prostu na rękach też zostaje taki ten, e, po tych kosmetyku, więc po prostu po tej piance również coś takiego się pojawia. E, dobrze, my e, zaczynamy teraz składać. E, myślę, że, że już końcówka tego materiału to będzie po złożeniu całego systemu. Myślę, że po złożeniu całego systemu po prostu opowiemy sobie, jak to gra.
No i na koniec naszego materiału taki cykl, który można nazwać jak to gra. System, system generalnie, jak widzieliście, składa się z takich dwóch elementów, które są kluczowymi elementami, czyli mówimy o nowym wzmacniaczu V osiem Ultimate, który jest konfiguracyjnym mistrz, mistrzem świata, powiem szczerze, bo na tą chwilę e, naprawdę już mamy gdzieś tam odzew od chłopaków, którzy montowali, że po prostu jest, jest królem konfiguracji pod względem ilości sygnałów i tak dalej, ale też mocy. I tutaj wracam do drugiego elementu, e, którym są woofery dwudziestki i piątki. Tutaj zobaczcie na naszym materiale, na przebitkach, Daniel też na pewno wam pokaże. E, dlaczego tak? Dlatego, że po prostu w tym samochodzie po prostu mamy subwoofer w klapie, nie wymienialiśmy go. Jest to dwuomowa dwudziesta piątka. E, naprawdę no taki delikatny ten głośnik. No i nie możemy nic tam bardzo wymieniać ze względu na to, że jest klapa elektryczna, tak? Trzeba wytłumić to wszystko, zrobić tam jakieś dociążenie i tak dalej. No nie ma jak, tak? Więc my zachowaliśmy tam ten subwoofer w stanie jakby fabrycznym, zasililiśmy go z, i z, wystroiliśmy jakby z końcówki wzmacniacza e, z dwóch ohmach, bo to jest dwuomowy głośnik, dostał dwieście dwadzieścia R M S. Za dużo. No ale generalnie jakby i tak musiałem przytemperować. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że po prostu dlatego tej piątki, e, gdzie klient po prostu, tu akurat leci pana Grzegorza utwór, bardzo mu się podoba głębokość e, niskich tonów, gdzie tu gitara basowa gdzieś tam wchodzi, no to po prostu naprawdę czuć, że to jest po prostu gitara basowa, tak? Więc mimo to, że nie mamy subwoofera, no i standard, jeśli chodzi o wykończenia i tweetery i, i, i trójeczki, w tym razie w wydaniu koaksjalnym z, z, z midem, z dziesiątką, nie? I tu mamy, tu mamy Grzegorz, pana Grzegorza utwór taki spokojny, ale ja po prostu e, przyszaleję i po prostu puszczę wam e, wczorajszy wieczorny, bo wczoraj wydawałem ten samochód. E, dzisiaj pan Grzegorz tylko przyjechał, my końcówkę dogrywamy, ale puszczę wam utwór, który wczoraj wieczorem sobie puściłem, e, jakby przed samym oddaniem. E, i tu zrobimy cięcie, a ja się przerzucę po prostu na swojego CarPlaya. I mamy taką e, nutę klubową, która już e, na samym wstępie pokaże wam, że te piątki naprawdę są dla, dla fanów. To oczywiście, zgodzę się, to nie jest głośnik, który po prostu będzie nam, że tak powiem, wyciągał wszystkie smaczki średnicą i tak dalej, dlatego mamy tutaj dziesiątkę na podszybiu, ale to jest głośnik, który po prostu ma grać e, po prostu fanem. Słuchajcie.
Daniel się śmieje, ale powiem wam szczerze, że naprawdę ta dynamika to jest po prostu niesamowita rzecz. I jeszcze e, powiem wam tak, dobrze zrobione drzwi to jest podstawa przy takich wooferach, gdzie dostają tak naprawdę dwieście dwadzieścia R M S-u. E, głośnik jest po prostu, można go katować do nieskończoności, więc e, no, ma swoją granicę na pewno, tak, każdy głośnik, ale w, przy odpowiednim wystrojeniu, w tej chwili, że ja mogę kręcić na maksa na tym radyjku, to uważam, że naprawdę daje radę, niesamowicie daje radę i daje dlatego fan, nie? Więc ja tu się śmieję, bo po prostu wczoraj to nie mogłem wyjść z tego samochodu, e, ale, ale no to jest choroba, po prostu to jest choroba. Więc jeśli e, ktoś chce, e, niekoniecznie Land Cruisera, ale po prostu ma ktoś naprawdę chęć na odrobinę szaleństwa, tak, dla fanu, no to po prostu zapraszam po i piątkę i V osiem Ultimate, bo po prostu, bo ta instalacja naprawdę dała, dała mi bardzo dużo radości, e, bo jeszcze klient jak przyjeżdża, to po prostu jest zachwycony, e, a ja jak siadam, po prostu słyszę, dlaczego jest zachwycony, to jest... I to rozwiązanie bez subwoofera, tak, czyli po prostu mamy oczywiście ten bas gra, tak, ale po prostu jest trochę na niższe tony sobie łapie, uzupełnia przy spokojnej muzyce, po prostu słychać ten niski basik, ale po prostu nie można bardzo go tam szarżować z nim, bo po prostu wszystkie rezonanse z tej klapy, wszystko nam zacznie się pojawiać tutaj i za, za, zaśmieci nam cały spokój tej muzyki, nie? Także tutaj z pokładu tego Land Cruisera po prostu pozdrawiam i zapraszam Was do subskrypcji tego kanału i do następnych materiałów.